Bez makijażu. Magazyn nie tylko dla pań.
Ha! I nareszcie, drodzy Państwo, mogę zapytać eksperta, co więcej, trenera urody, osoby, która zajmuje się kosmetyką, wizażem, a także jest beauty architektem niemalże naszego ciała. Witam serdecznie Agnieszkę Adamczewską. Dzień dobry.
Dzień dobry, miło mi bardzo.
Mogę zapytać, jak to jest, czy rzeczywiście z wiosną my, kobiety, powinnyśmy być w owym takim niuansie właśnie bezmakijażowym na naszych twarzach, czy niekoniecznie?
Myślę, że bezmakijażowym to może niekoniecznie. Na pewno z uśmiechem na twarzy, który łączy nam się jednocześnie z pięknym makijażem, ale nie do końca intensywnie widocznym, może tak to nazwę.
Czyli tak, to jest makijaż, którego nie widać.
Dokładnie tak. Świetlistość, barwy bardziej może nawiązujące do wschodzącego poranka.
No ale dobrze, Pani Agnieszko, czy na przykład taki delikatny różowy pastel gdzieś na powiekach?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Nawiązujący do barw, które będą nas otaczały, właściwie już zaczynają nas otaczać, prawda, w związku z porą roku, wiosną.
Jakie są trendy na tę wiosnę 2012 roku? Wiadomo, że dzisiaj to te trendy odrobinę deszczowe.
<laughs> No dzisiaj niestety tak, ale to odrobina deszczu też nam się przyda. Myślę, że jeśli mówimy o trendach, to na pewno róże, to na pewno oranże, wszystko to, co delikatnie balansuje światłem, kojarzy się właśnie z makijażem wiosennym.
<laughs> Z uśmiechem spoglądam na naszą skrzynkę mailową bezmakijażu@radio.lublin.pl. Pan Rafał pyta, czy w takim razie to jest zielony makijaż dla kobiet na wiosnę.
Odrobina zieleni na powiece jak najbardziej mogłaby się znaleźć, takiej troszeczkę, powiedziałabym, miętowej, z delikatnością niebieskiego koloru. Raczej, jeżeli zielony, to pastelowy. Może nie taki intensywna, powiedziałabym, barwa trawy, to raczej zostawmy sobie na lato. Natomiast coś pastelowego, delikatnego jak najbardziej.
No dobrze, a czy dalej obowiązuje nas taka klasyczna zasada? Jeżeli mocne oko, to troszeczkę słabsze usta. W pomalowaniu oczywiście tym makijażowym, a jeżeli mocniejsze usta, to delikatniejszy rzut koloru na oko.
Myślę, że te trendy generalnie rzecz biorąc zmieniają się, natomiast ja jako wizażystka mogę podpowiedzieć, że jednak wygląda to, prezentuje się najlepiej. Jeśli mamy intensywnie podkreślone oko, wydobytą głębię z oka, to może niekoniecznie zwracajmy jednocześnie uwagę na usta. To samo w drugą stronę.
No dobrze, a czy dalej smoky eyes są modne?
Zawsze. To jest makijaż klasyczny, zawsze modny, przepiękny, przecudny i myślę, że najpiękniej prezentujący się wieczorem.
Skoro przedstawiam naszego gościa, przypomnę, razem z nami w studiu Agnieszka Adamczewska, trener urody, osoba zajmująca się kosmetyką, wizażem, to proszę powiedzieć, czy pani, jako właśnie ta radząca wszystkim tym, którzy chcą pięknie wyglądać, jest raczej niedostępna dla przeciętnego człowieka? W takim oto sensie, że rzeczywiście tacy wizażyści, tacy beauty architekci, czy oni są przede wszystkim zarezerwowani dla celebrytów, chociażby jakichś gwiazd?
Niekoniecznie, natomiast na pewno chciałabym, żeby każda osoba, która do mnie zgłosi się, poczuła się właśnie jako owa gwiazda. Natomiast konsultacja jak najbardziej. Zapraszam serdecznie. Można umówić się ze mną w perfumerii, zadzwonić może wcześniej, ewentualnie wstąpić i porozmawiać ze mną. Jest to zupełnie, że tak powiem, gratisowa forma, także zachęcam.
Skoro pani Agnieszka zachęca, skoro mówi, że te konsultacje są bezpłatne, to jeszcze my, specjalnie dla naszych radiosłuchaczy, podpytamy ją o te porady.